Cześć, dzień dobry. Intuicja Ci wskaże, czy to czytanie jest dla Ciebie. Już Ci podpowiem, jak tego dokonać. Mam tutaj kartę z wibracją jedenaście, tutaj trzydzieści trzy. Przetasuję tę kartę. Jeśli intuicja Ci wskaże trzydzieści trzy, to znaczy, że to czytanie jest dla Ciebie, a w tym czytaniu czego nie wiesz, masz usłyszeć. A zatem trzydzieści trzy jest właśnie tutaj. Zatem te osoby, które w, w, intuicja wskazała tę kartę, to jest czytanie dla Was. Jeśli wskazaliście jedenaście, to nie tym razem, widocznie tych wiadomości nie potrzebujecie. No to co? Zaczynamy. Co macie usłyszeć? Karta pierwsza jest karta równowagi. Zachowaj spokój, zachowaj równowagę. Być może będzie potrzeba kompromisu, który tutaj do Ciebie idzie. Nie funkcjonuj ze skrajności w skrajność. Karta Asa Monet. Inwestuj w rzeczy wartościowe, nowa praca na horyzoncie bądź nowe warunki, jeśli tego potrzebujecie. Natomiast w relacjach jest tutaj zaangażowanie. Ktoś się Wami też interesuje. Mamy kolejną kartę, jest to trójka monet. Współprace wszelkiego rodzaju będą owocne. Niech każdy robi swoją część, by całość później zyskała. Współpraca. Karta trójki monet też jest kartą, która mówi o tym, że dzięki współpracy wzrastamy. Pozwól sobie też na to. Mamy tutaj kartę Króla Buław. Osoby z przeszłości mogą tutaj również do Was chcieć wracać. Mogą chcieć również do Was się odzywać. Król Buław też jest kartą, która mówi o tym, żebyś Ty swoją kreatywność i przedsiębiorczość aktywował, aktywowała. Królowa Monet, działaj w sposób nieszablonowy. Dla kogoś jesteś ważna, ważny. Czy wiesz o tym? A może właśnie ta informacja ci powiedzieć, że usłyszysz te słowa. I ostatnia karta, piątka monet. Zwróć uwagę na to, co pewne rzeczy miały Ci dać, a nie skupiaj się na stratach. Życzę Wam dobrego dnia.